Z pasją ci do twarzy.
Zanim zacznę rozmowę, bardzo Was proszę, kliknijcie na obserwuj i wystawcie ocenę, klikając na gwiazdki. To mi bardzo pomoże.
Cześć, Agnieszka Domino-Woźniak. Dzisiaj gościową jest Ewa Gołąb.
Cześć, witaj. Witam Was również.
Y, Ewuniu, powiedz, co kiedyś odpowiadałaś na pytanie, kim chcesz zostać, jak dorośniesz?
W tej, w tej pierwszej fazie, że chcia-, to chciałam być leśnikiem. <laughs>
Okej, leśnikiem. A, a co cię zajmuje zawodowo teraz, dzisiaj? Kim jesteś?
Kobietą <laughs> wielu zawodów. Jestem kucharką, ogrodnikiem, menadżerem, czasami pokojówką.
Okej, a to robisz pod, y, szyldem czego?
Mm, pod szyldem Gołębnika mamy agroturystykę w okolicach Kazimierza Dolnego i w związku z tym <clears throat> wymaga to, no co tu jeszcze?
Mhm. Okej, ale do wszystkiego jesteś taka uzdolniona, rozumiem. Czy to
Wiesz, jak trzeba coś zrobić, to po prostu to robię. Nie wiem, czy to są zdolności, ale, <clears throat> ale po prostu jakby nie boję się nowych zadań.
Mhm. Okej, rozumiem, że masz, y, agroturystykę, a powiedz mi, czy, mm, jakby, czy to jest, y, miejsce, w którym pracujesz sama, czy masz rodzinę, czy znajomi, ze znajomymi to prowadzisz, jak to wygląda?
Mm, cały ten biznes prowadzimy razem z Tomkiem, z moim mężem. E, dzieci wyfrunęły już w świat, e, ale chwilę miały okazję poprzebywać tutaj w Gołębniku. Na ten moment powiedziały, że już wiedzą, czego nie chcą w życiu robić.
Mhm.
Także kariery ich się zaczęły tak jak należy, na zmywaku, <clears throat> ale teraz próbują już sił <laughs> w innych obszarach.
Okej, rozumiem, ale to, y, prowadzicie tę agroturystykę od, y, rozumiem, rodzinnie prowadziliście na początku. Czy jeszcze coś w międzyczasie robiłaś?
Słuchaj, my, u nas się mówi, u nas się mówi w tym życiu i w tamtym życiu. E, Gołębnik, e, ruszył pięć lat temu. Mm, całe przedsięwzięcie troszkę jakby, no, wystartowało wcześniej, bo kupiliśmy ziemię, zrobiliśmy projekty, ale Gołębnik działa od pięciu lat i tak naprawdę obydwoje wcześniej zajmowaliśmy się zupełnie czymś innym i to, co robimy teraz, to jest coś, o czym nie mieliśmy zielonego pojęcia i uczyliśmy się wszystkiego mm, na nowo.
Mhm.
Mm, także tak, u nas się mówi w tamtym życiu, czyli o tym życiu zawodowym i, i mieszkaniu w innym miejscu przed Gołębnikiem.
Okej, czyli, e, a powiedz, co robiłaś zawodowo wcześniej?
E, byłam architektem wnętrz.
I co się takiego wydarzyło w twoim życiu, że dokonałaś tej zmiany? Że miałaś za dużo pieniędzy, nie wiedziałaś, co z nimi zrobić, kupiłaś sobie ziemię, kupiłaś sobie dom.
Mm. <laughs>
Jak to wyglądało?
Słuchaj, e, to był proces generalnie, mm, to czym się teraz zajmujemy, bo o tym rozmawialiśmy od dłuższego czasu i planowaliśmy jakiś tego typu ruch. Mm, troszkę tak, zwa-, żeby, żeby trochę, mm, na, wo-, mając wolne zawody, bo Tomek jest muzykiem, trochę tak chcieliśmy myśleć o, o jakimś takim, o czymś, co równolegle można by było, mm, robić i, i mieć jakiś taki, tak jak, tak jak mówię, tak zwaną drugą nóżkę. E, I przyszedł jakiś taki moment, w którym stwierdziliśmy, okej, no albo teraz, albo za chwilę już nie będzie nam się chciało, nie będziemy mieli siły i tak naprawdę ten, to, tą decyzję o tym, że, że, że jakby, mm, próbujemy sił w, w, w nowym biznesie, e, w sumie on przyszedł w takim, e, dla nas zawodowym bardzo dobrym momencie. Obydwoje mieliśmy dużo pracy, dużo, dużo zleceń, e, chociaż ja przyznam szczerze, że ja się już czułam tak wypalona zawodowo, tak, w tym, co, w tym, co robiłam. Wszyscy zawsze mówili, że ale masz super pracę, jak mówiłam, czym się zajmuję. I to prawda, to jest bardzo fajna praca, ale ja się czułam już tak, że, nie, że, że już chyba nie mam za dużo do powiedzenia, mm, w tym, co, w tym, co robię i że nie sprawia mi to już takiej, mm, takiej frajdy dokładnie.
Frajdy, satysfakcji. Mhm.
A ponieważ, y, jestem wieśniarą od urodzenia, więc, y, taki pomysł, żeby się przenieść z podwarszawskiej wsi na taką lubelską wieś, no to mm, mnie się bardzo podobał, tym bardziej, że jest tu pięknie bardzo.
Okej. No domyślam się. Czyli to, y, to nie była jakaś taka fanaberia wasza, że tak postanowiliście, y, i, i typu, y, tak jak jest to powiedzenie, rzucam wszystko i jadę w Bieszczady. To nie było tego typu.
No, no wiesz co, troszkę tak, dlatego że jak już, mm, ta machina ruszyła, y, i jakby to wszystko zaczęło się dziać, czyli kupiliśmy ziemię, dostaliśmy pozwolenia na budowę, zrobiliśmy te projekty, no to już wiesz, jakby to tak nas mocno zaabsorbowało i wessało, że w zasadzie mm, no to życie zawodowe poprzednie, to już tak trzeba było bardzo mocno ograniczyć.
Mhm.
Mm, także mm, no trochę, trochę to było takie, że rzucam wszystko. E, tym bardziej, że mm, zaczęliśmy robić coś zupełnie nowego, tak jak powiedziałam wcześniej, coś, o czym nie mieliśmy zielonego pojęcia, tak?
Mhm.
Żadne z nas nigdy się nie zajmowało mm, turystyką, e, przyjmowaniem gości, prowadzeniem kuchni dla, dla iluś tam osób. W związku z tym to naprawdę były no, masa, masa nowych tematów i takich wyzwań.
Mhm. Ale miałaś, e, zatrudnionych ludzi, którzy, y, którzy się na tym znali, czy, czy sama do wszystkiego dochodziłaś?
Sama, wiesz co, bardzo dużo rzeczy na starcie robiłam sama. Na szczęście, y, wśród znajomych, przyjaciół trafiły się osoby, które miały doświadczenie, mm, w gastronomii. Tutaj na miejscu też poznaliśmy bardzo fajnych ludzi, którzy już od lat prowadzą agroturystykę. W związku z tym na szczęście pojawili się w naszym życiu ludzie, którzy nam, do których mogliśmy zapytać co i jak, tak? Którzy nam dużo rzeczy podpowiedzieli i, i, i jakby wsparli nas wiedzą i doświadczeniem.
Mhm.
A potem, a potem z czasem, tak, dokładnie, no pojawili się też ludzie, mm, z którymi pracujemy, bo no jest to takie mocno wymagające przedsięwzięcie i jakby tak jak powiedziałam, tak, zajmujemy się różnymi rzeczami, więc czasami nie jesteśmy w stanie być w kilku miejscach naraz.
Mhm. No tak, domyślam się. E, a powiedz, e, czy w takim razie, bo miałaś inną pracę i teraz wykonujesz inną pracę, czy czujesz, że ta robota, którą teraz wykonujesz, ma większy sens niż ta poprzednia, że coś za tym jeszcze stoi, że oprócz tego, że zarabiasz pieniądze, to jeszcze jakieś cele temu przyświecają?
Czy wiesz co, mnie się w ogóle dużo rzeczy przewartościowało, tak, y, mm, po przeprowadzce, y, tutaj.
Mhm.
Jakby, mm, w poprzedniej pracy miałam kontakt z ludźmi i tutaj też mam kontakt z ludźmi. Ja lubię ludzi i jakby w poprzednim życiu, w poprzedniej pracy ja zawsze miałam szczęście ogromne do, do moich klientów, bo zawsze miałam okazję pracować dla, dla bardzo fajnych, ciekawych, y, ciekawych ludzi. Patrząc z perspektywy na to, co robiłam wcześniej, to jakby i będąc w tym miejscu, w którym jestem teraz głową, to jakby czy ten kolor ścian będzie bardziej taki, czy śmaki, czy to będzie bardziej odpicowane i super wykończone, czy trochę krzywe, to już ma dla mnie mniejsze znaczenie po prostu. Wiesz, jakby zupełnie inne rzeczy są teraz dla mnie ważne niż, niż tam kolor fugi i, i kształt lampy.
Mhm. No tak, ale rozumiem, że to twoje wykształcenie architekta wnętrz pomogło ci. Y, a powiedz, jakie, y, jakie twoje cechy charakteru pomagają ci robić to, co robisz?
Bardzo. Wiesz co, mm, myślę, że to, co, o, o czym powiedziałam, że lubię ludzi, to po pierwsze i lubię spotykać się z nimi, rozmawiać, e, gotować dla nich, przyjmować ich.
Mhm.
Jestem ich ciekawa też, bo to są, wiesz, zawsze fajne historie, mm, i, i różne światy. Jakby nie boję się nowych rzeczy. Czyli jeżeli coś trzeba zrobić, okej, ja mówię, no dobra, jeszcze nie wiem jak, ale to zrobię. I to myślę, że też bardzo pomaga. E, Tomek się śmieje, że potrzebę kreacji przeniosłam do kuchni i to też jest, e, to też jest takie, wiesz, e, m, fajne, że, ym, nie zamykam się w jakichś gotowych, nie wiem, na przykład przepisach, pomysłach, tylko, mm, no dobra, to co my tu dzisiaj mamy i co możemy z tego zrobić?
Okej, czarujesz w kuchni.
E, czaruję, wiesz, to nie jest tak, że o, nie mam ziemniaków, to dobra, to już zupy dzisiaj nie będzie.
Okej. A powiedz, y, bo mieszkacie na terenie tego miejsca, tej, a- jak to nazwać, tej agroturystyki, tak?
Mhm.
Całe to miejsce i wy mieszkacie rodzinnie też tam.
Tak, tak.
Czy masz prywatność? Czy y, musisz o nią y, zabiegać? Czy jest to naturalne, że ty masz jakieś wyodrębnione miejsce i jest to twoje e, prywatne miejsce? Czy masz z tego powodu jakiś dyskomfort? Jak to wygląda?
Mm, wiesz co, my od samego początku jakby, e, tą przestrzeń tworząc tutaj, wiedzieliśmy, że, że chcemy tą naszą część prywatną mieć w jakiś sposób oddzieloną od gości i, i tak jest. No i też gości na starcie, jakby witając, wprowadzając do gołębnika, zaznaczamy, y, że pewne miejsca to już jest nasza część prywatna i bardzo prosimy, żeby tam nie wchodzić, nie, mm, nie, nie, nie przebywać.
No tak. Mhm.
Mm, I, i tak, i możemy się czuć tutaj w miarę komfortowo i tak, wiesz,
Mhm. I wszyscy to respektują i nie wszy- <laughs> A powiedz mi proszę, bo w którymś momencie, jak już mieliście tutaj zorganizowane życie pod Warszawą, tak jak mówisz, były dzieci i zdecydowaliście się zmienić wszystko.
nie wszyscy, ale generalnie <laughs> ale generalnie tak.
Jak odnalazły się w tym twoje dzieci? Ile one miały lat, jak to się, jak to miało miejsce?
Wiesz co, mm, nasza córka, która jest starsza, była wtedy po pierwszej klasie liceum, a, a syn, mm, zaczynał liceum. Już liceum, i liceum zaczął tutaj, ona po prostu się przeniosła w trakcie.
Mhm.
No i tak, żeby nie było nudno, no to ona się tutaj nie odnalazła.
Mhm.
Nie odnalazła się towarzysko.
Mhm.
Zostawiła swoich ludzi w tamtym życiu i tutaj jakoś specjalnie dużo tych ludzi jej nie przybyło.
Mhm.
Natomiast nasz syn odnalazł się tu znakomicie. Więc i, i tak, i, i tak.
Mhm.
Bo na początku no, trochę naiwnie liczyliśmy na to, że to się tak uda jedną nóżką tu, drugą nóżką tam, że tutaj już coś robimy, a dzieci tam jeszcze kończą szkołę.
Mhm. Okej.
Ale to było niewykonalne.
A powiedz, co twoim zdaniem jest, y, najważniejsze w kontekście takiego życia zawodowego?
Wiesz co, robić to, co lubisz, tak? I jakby, mm, wstając do pracy, czy wracając z niej, no mieć takie poczucie, że, że to był fajny dzień, że, mm, że, że to, co robisz, y, to nie męczy cię, nie frustruje, mm, daje ci, daje ci frajdę i taką, mm, takiego powera, tak?
Mhm. No całe życie człowiek się rozwija i to jest fajne.
Dokładnie, wiesz, to jest takie fajne, fajne kombo, że robisz coś, co, mm, pozwala ci żyć, yy, i, i jakby cię utrzymuje, a z drugiej strony dokładnie daje ci jeszcze różne takie dodatkowe bonusy.
Mhm. Okej, ale fajna świadomość, co? Że jestem w odpowiednim miejscu.
Fajne.
Cudownie.
Wiesz, ja mogę tylko powiedzieć na, na, na swoim własnym doświadczeniu, nic więcej, tak, że to może będzie banalne, że no nie należy się bać zmian. Trzeba mieć w sobie jakąś taką pewność i spokój, tak, że to się uda, że, mm, że to wyjdzie. I nie, ja wiesz, no jakby nie panikowałam, tak, że o rany, co to będzie, jak, jak to się nie uda. No nie, to jakby miałam od razu w sobie taką, jakiś taki spokój i pewność, że to się musi udać. Wiesz, to było wariactwo tak naprawdę to, co my zrobiliśmy i duży szacunek dla naszych rodzin i przyjaciół, że, y, jakby głośno nie <laughs> mówili tego, co myślą.
<laughs> Tylko poklepywali was po plecach i mówili.
Ale <laughs> że tą przerażoną minę i komentarze zostawiali na to, jak już od nas wyjadą.
Okej. Okej. <laughs> A powiedz, masz takich stałych gości, którzy wracają do was?
Tak. Mhm. Tak, to jest duży komplement.
To cudownie i traktuje A co z takimi, e, świętami na przykład, z takimi wyjątkowymi momentami w roku? Czy macie możliwość spędzić je sami, czy już wtedy spędzacie z gośćmi?
Wiesz co, zostawiliśmy, wypracowaliśmy sobie, mm, taki system, że święta Bożego Narodzenia to są święta nasze i dla naszych rodzin. I to jeszcze jest fajne, że mamy tak, y, logistycznie taką możliwość na przykład na raz przyjęcia i, na, i mojej rodziny, i Tomka rodziny, bo to już się robi dużo osób i mamy gdzie ich wszystkich położyć spać i mamy gdzie usiąść razem. Mm, I to Boże Narodzenie, mm, staramy się właśnie spędzać w takim licznym gronie naszych, naszych rodzin. Natomiast święta wielkanocne założyliśmy, że to już jest czas, kiedy pracujemy po prostu. I to się sprawdza.
I jesteście zadowoleni, to wspaniale. A macie możliwość wyjechania na wakacje?
To jest taki W tym, mm, co robimy, dla nas, mm, to był trudny temat, bo my wcześniej podróżowaliśmy sporo motocyklami, wyjeżdżaliśmy na przykład na trzy tygodnie longiem, y, co teraz jest no, niemożliwe, żeby tak na tak długo, y, nie wypracowaliśmy sobie aż takiego, y, takiego, takich zasobów ludzkich, że moglibyśmy na te trzy tygodnie rzucić wszystko, gołębnik by działał, e, a, a nas nie ma.
Mhm. Mhm.
Faktycznie udaje nam się na przykład na jakiś tydzień, e, uciec mm, od czasu do czasu, no ale to nie są już takie długie wakacje jak kiedyś.
Mhm.
Ale to wiesz co, to chyba to też przyjdzie, tak, że to wszystko, no wszystko potrzebuje czasu, te wszystkie trybiki muszą pomału się podocierać i, i wiesz, i, i pewne rzeczy się muszą jakoś dopracować.
Bardzo Ci gratuluję, Ewuniu, naprawdę bardzo się cieszę i żeby byli, było dużo gości, żeby byli zadowoleni.
Bardzo ci dziękuję.
Czy zdarzają się jacyś niezadowoleni goście?
Zdarzają się, wiesz, zdarzają się, bo by nam się w dupach poprzewracało.
I mówią wam o tym otwarcie?
Tak.
Proszę pani, ta zupa była zasłona.
<chuckles> Tak, ale wiesz co, ja sobie bardzo cenię te uwagi, dlatego że mm, pewnych rzeczy, rzeczy przestajesz zauważać, y, i jeżeli ktoś ci zwróci na coś uwagę, to tylko, wiesz, możesz potem zrobić coś lepiej.
Mhm.
Mnie, mnie takie uwagi, jeżeli one są takie konstruktywne i, i wiesz, to tam nie uwierają, tak?
Tylko budują. Mhm, mhm.
Tylko wiesz, no pomagają coś poprawić, tak? Więc jakby to jest dla mnie cenne.
No bardzo się cieszę. Dobrze, Ewuniu, dziękuję Ci za rozmowę. Powodzenia.
A gdyby ktoś z sympatii chciał wesprzeć rozwój z pasją Ci do twarzy, polecam link zrzutka kropka p l podany w opisie każdego odcinka. A może ktoś chciałby się podzielić swoją historią? Zapraszam. Mail również podany jest w opisie każdego odcinka. Zachęcam do obserwowania, polubiania i śledzenia podcastu Z pasją Ci do twarzy.